Spiska kultura to tak jak, tak jak widzimy na scenie, to właśnie od początku, od narodzin do śmierci różne z tym związane obrzędy i to też jest pokazywane na scenie. Impreza rozrasta się nam już na trzy dni, bo w piątek na zamku gawędziarze, śpiewacy i e, muzycy. Wczoraj młodzież, dzisiaj starsi, ale tak naprawdę w tych zespołach jest przekrojówka wiekowa, bo są i dzieciaki najmłodsze, nawet takie oseski i ludzie starsi, wręcz prawdziwe babki. Zespoły są wielopokoleniowe, co nas bardzo cieszy i przede wszystkim tych zespołów jest coraz więcej. Impreza się po prostu rozrasta.
Zwyki śpiskie to jest taki przegląd, gdzie się jak w przezieradle, jak to dawno go dali, w lustrze, przedstawił cały ten nasz polski śpis. No on ma, ja to godam, to jest taki bukiet, bukiet kulturowy, bo z jednej strony mamy trzy rodzaje stroju, odmianę kacwińską, jurgowską i łapszańską. Z drugiej strony w każdej wsi prawie troszkę inaczej godają. Ja no patrzę nawet na Sacornogóra, Jurgów, tu cykają, sykają, a tu cikają i, i, i bzikują. <laughs> Tak? To jest trzeba powiedzieć, że i jak gdyby postawy, nawet bych powiedział, charaktery ludzi są trochę inkse. Pewne te odmienności jakieś takie, powiedzmy, drobne czy większe różnice wynikały z tego, że te wsie lokowały się jak gdyby falami, systematycznie przez wieki, nie od razu. No i na tym śpisu powstaną taką kulturę, jaką jest dziś, i ją trzeba szanować w każdej odmianie, w każdym, w każdej wsi trochę, trochę inkso, inkso od kultury i folkloru podhalańskiego, ale inkso też i trochę od pienińskiego, czy tam gorczańskiego.
Myślę, że we współczesnym świecie, jeśli zastanawiamy się nad sensem naszej działalności i w jaki sposób przenieść na kolejne pokolenia, przekazać młodym pokoleniom wartości, który, których się wychowaliśmy, czy też wartości, które są nam bliskie, coraz bardziej dostrzegamy, że ważne, abyśmy kultywowali wszystkie te tradycje regionalne. I tu właśnie Spisz, Podhale, Orawa są takim szczególnym, myślę, że miejscem, gdzie te tradycje kultywuje się, bardzo pięknie odbudowują się zespoły muzyczne, powstają różnego rodzaju grupy teatralne, orkiestry, sam to wiem jako również działacz Straży Pożarnej i wszystko to dzieje się w bardzo w taki bym harmonijny sposób, dzięki również i tej świadomości, która jest na, na szczeblu samorządu, bo samorząd, wspierając właśnie tego rodzaju działalność, często do tego księża, parafie, tutaj mieliśmy też przykład właśnie księży, którzy biorą w tym czynnie nawet udział w tych przedstawieniach, no budujemy tą, tą, tą świadomość i to jest jedyny sposób na to, abyśmy w tym globalnym świecie W tym, gdzie mamy dużą anonimowość, mogli przetrwać i przetrwać z tymi wartościami, które, które nosimy w sercu, którymi, w których zostaliśmy wychowani.
Też trzeba powiedzieć, że ta praca instruktorów, praca osób, które mają w sercu tą naszą spiską kulturę, jest widoczna. To jest bardzo dużo ciężkiej pracy, żeby przygotować sztukę, żeby wyreżyserować, żeby później to wyćwiczyć i tym większe podziękowania i szacunek dla tych ludzi, że się im chce, że ta kultura dzięki nim tak naprawdę jest ciągle żywa i ciągle jest wśród nas.